Cześć siemanko, witam Was na kanale Rybnięci w ten piękny sobotni poranek. Mamy dzisiaj 22 marca. Wiosna, w końcu nadeszła wiosna, przynajmniej kalendarzowa, ale pogoda, jak sami widzicie, też piękna. Kto ogląda kanał albo wędkuje w mojej okolicy, już kojarzy, gdzie jestem. Zbiornik łąka 005. No i co? Wczesny ranek, czekam na znajomego Łukasza, także będziemy łowić we dwóch. Method feeder, jakieś delikatne przynęty podejrzewam i zobaczymy, czy wiosenne karpie na tym zbiorniku już odpaliły. Jeśli film Wam się spodoba, zostawcie łapę w górę, zostawcie subskrypcję. To pomaga w rozwoju kanału. A my łowimy ryby. Dobra, jeśli chodzi o miks do metody, no to niczym tutaj dzisiaj nie zaskoczę. Wygląda on tak. Jest jeszcze dosyć słabe światło, ale mam nadzieję, że cokolwiek tutaj widzicie. Zmieszałem po prostu Method Mix Pro i tego CSL-a. Tak to robię, dwa miksy bez peletu. Jest wczesna wiosna, woda jeszcze zimna, bo właśnie namaczałem miks, to jeszcze jest naprawdę zimno. I to będzie wszystko, żadnych innych dodatków. Jakieś małe dumbbellsiki na haczyk 12 i rzucamy.
Ale i tak się cieszę, bałem się tylko jednego, że będzie tutaj.
Ta zielenina.
Ja tutaj myślałem, że szału dostanę, nie? Jak byłem tu ostatnio.
No wiem, bo znajomy też był i też mi mówił, kuźwa, że tak to tu.
Dokładnie. Ja mówię, kurde, gdzie ja przyjechałem?
O! Branie Łukasza. To już będzie chyba. No nie mów, że puścił.
Nie, jest tam jeszcze.
Jest, jest, jest. O!
Jest.
Co ty gadasz, kurde? No i w końcu jakaś ryba po półtora godziny czekania. Jest coś?
Jest.
No i super.
A masz podbierak, no?
Ja, wszystko jest. I popatrz, z wywózki, nie?
Jest. No. Jest.
Ale to daleko dosyć miałeś.
No.
Elegancja.
Na tego hamburgera swego pamiętam.
No tego hamburgera, no widzisz.
Jestem w szoku.
Ale to gdzieś ta ryba musi być chyba dalej, bo tyś to wywiózł tam daleko.
Daleko, no.
No. Tak, Łukasz wywiózł łódką, echosondą. Ale to metoda wywieziona, nie?
Tak, metoda, metoda.
Metoda.
No walczy.
Zobaczymy.
Nie jest duży.
Ale jest, kurde, elegancko. Ach, mamy to.
Okay.
Jeszcze go tu Łukasz pokaże, taki fajny karpik.
Pierwszy w tym roku.
Nie za duży, ale jest.
Ale jest, okej. Wypuścimy go. Dawaj. Dzióbka. Rośnij. Nie daj się zjeść. I jest.
Elegancko. Gratulacje.
Dzięki.
Nie wziąłem dzisiaj klasyka, dlatego postanowiłem uciąć bagnet, założyć robaki, może to pomoże, żeby złowić jakąkolwiek rybę. Wygląda to tak. Myślę, że się nie rozpadnie.
O, teraz aj, dobra. Grillek się rozpalił. Albo i nie rozpalił. Wiatr to tak trochę.
Tak, podejrzymy, co tu Łukasz ładuje do łódki. To masz pelet z kukurydzą.
Tak, dokładnie.
O.
Tak to wygląda.
Krzyśkowi zrobimy reklamę, bo łódka też jego.
Jego i się bardzo fajnie sprawdza, ci powiem.
No. Czyli nie jest powiedziane, że trzeba na delikatnie łowić, no.
Nie no, nie wierzę. U Łukasza rola. Ty normalnie rolę zrobił. Co tu jest grane?
Jest drugi.
Co ty gadasz? Ale jaja. Nie wiem, Łukasz, czy zdradzisz na co, czy nie?
Zdradzę, zdradzę.
<laughs> Dla widzów.
Nie, nie mam tajemnic. Troszkę zielska jest, niestety.
Ale no to coś jest w tym, bo dwa brania na ten, nie?
Tak, już wam pokażę. Na coś tak. No, z Feederbite'a hamburger o smaku brzoskwinia ananas.
Elegancko.
Druga ryba na to dzisiaj. Seweryn widzisz sam. Taki oto kolega.
No, troszkę większy, już fajny, no. Zaraz ci cyknę fotkę i wypuszczamy.
Okej.
Ile?
40.
No 50 ma.
Nie ma. Prawie.
No, naciągniemy go na 49.
No.
Ale ładny, no.
Dobra.
Super.
Idziesz, kolego mój, do wody.
No i co? Czasem takie niekonwencjonalne metody, jak właśnie Łukasz zastosował, czyli wywózka łódką, ale metoda. Normalnie mały haczyk, chyba mówił, ma dziesiątki. No i co? Ja 0, a Łukasz dwa karpie.
Ja cię kręcę, nie wierzę. To teraz? Czekaj, to ja... Dobra, zatnij sobie. To ja pojadę dalej, tylko mi powiedz jak.
Tak tym, a ty masz... Ten ci jedzie automatycznie. Lewym kierujesz. Tak kierujesz? Okej. Taki.
No fajny, kurde, trzy ryby, coś pięknego.
Okej. Dobra. Ten ma, mój drogi, ty. Mały, ale
Długi, nie? Tamte były takie wyższe, no.
49. Dobra, kolego, do domu idziesz.
Czyli na jedną wędkę cały czas. Tak. Można powiedzieć, że obiad, kiełbaska z grilla. Coś pięknego na rybkach. W końcu honorowa.
Gdzie masz kamerkę?
Kręci, wiesz, załączyłem.
Aha. I na co?
Na tą
Co ty gadasz?
To jakbyś się
Widzę go właśnie. Zdrowo.
Dobra.
Na lidersa.
Opa, podwójne branie. <laughs> O, patrz, ten pełnołusko, fajny. Dobra. Udało się złowić honorowego karpia. Tutaj wam go pokazuję i szybko wypuszczam, bo Łukasz też ma rybę na kiju, a mamy jeden rozwinięty podbierak, także rybka do wody. Elegancko udało się, taki fajny karpik. I idziemy po drugiego. Także prezentujemy wam dwa karpiki, akurat branie jednoczesne. Piękna sprawa. Lecą do wody. A wziął mi, wiesz na co? Na osmotoksik.
No toksyka, widzisz.
No.
Czy ja sobie poradzi?
To możesz go. Ładne jaja. To było fajne.
No, takie rzeczy tylko na PZW.
No, dokładnie. No i co? Zakończenie nagrywam wam z samochodu, bo strasznie zaczęło wiać. Nic nie byłoby słychać. Co połowiliśmy? Wszystko widzieliście, łącznie 5 karpi. Mi w końcu udało się złowić honorowego pod koniec. Jak widzieliście, Łukasz fajnie połowił i to można powiedzieć na grubo dosyć, bo ciężka metoda, miał karpiówki, wywoził te zestawy i złowił 4 karpie. Inaczej, ale sprawdziło się. No i co? To tyle. Jeśli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapę w górę, zostawcie suba. Piękne rozpoczęcie wiosny na PZW. Do następnego.